Cześć, tu Mary, a to jest 22 odcinek Strasznego Vlogmasu. Julia była szczęśliwą i spokojną kobietą, która lubiła spędzać czas ze swoim mężem i dwójką dzieci. Pracowała jako nauczycielka w lokalnej szkole i cieszyła się uznaniem i sympatią swoich uczniów i kolegów. Nie miała żadnych wrogów ani problemów, a jej życie wydawało się być idealne. Jednak wszystko się zmieniło, gdy pewnego dnia otrzymała dziwny list. Była to czerwona koperta, na której nie było ani nadawcy, ani adresu. W środku była tylko kartka z napisem: Wiem, gdzie mieszkasz, obserwuję cię, nie możesz się ukryć. Zostawiam ci prezent pod choinką. Do zobaczenia wkrótce, twój wierny wielbiciel. Julia poczuła dreszcz strachu. Kto mógł jej to napisać? Czy to jakiś żart? Czy ktoś ją naprawdę śledził? Postanowiła nie mówić o tym nikomu, myśląc, że to może być tylko jednorazowy incydent. Wyrzuciła list do kosza i starała się zapomnieć o tym. Niestety to nie był koniec. Kolejnego dnia, gdy wróciła do domu, zauważyła, że na jej drzwiach wisiała czerwona kokarda. Nie była to ozdoba świąteczna, lecz symbol groźby. Ktoś włamał się do jej domu i zostawił jej kolejny prezent. Dziewczyna wpadła w panikę i zadzwoniła na policję. Funkcjonariusze przeszukali dom, ale nie znaleźli niczego podejrzanego. Zapytali Julię, czy ma kogoś podejrzanego, ale ona nie miała pojęcia, kto mógłby jej to robić. Policja obiecała zwiększyć patrolowanie w okolicy i doradziła Julii, żeby zamykała drzwi na klucz i nie otwierała nikomu obcemu. Julia była przerażona. Nie czuła się bezpiecznie w swoim własnym domu. Nie wiedziała, kto i dlaczego ją prześladował. Nie mogła spać w nocy, nie mogła się skupić na rzeczach, które wykonywała, nie mogła się cieszyć z nadchodzących świąt. Żyła w ciągłym strachu i niepewności. Nie chciała narażać swojej rodziny na niebezpieczeństwo, więc postanowiła wyjechać na kilka dni do swojej siostry. Mieszkała ona w innym mieście. Powiedziała mężowi i dzieciom, że musi załatwić jakąś sprawę, ale że wróci na święta. Nie chciała im mówić prawdy, żeby ich nie martwić. Wzięła ze sobą tylko najpotrzebniejsze rzeczy i wsiadła w samochód.
Po drodze zatrzymała się na stacji benzynowej, żeby zatankować i kupić coś do picia. Gdy wróciła do samochodu, zobaczyła, że na przedniej szybie był przyklejony kolejny list. Tym razem była to tylko pusta czerwona koperta, ale było na niej napisane: Nie uciekniesz, jestem wszędzie. Zabiorę cię ze sobą. Zostawiam ci prezent w bagażniku. Do zobaczenia wkrótce. Anonimowy Mikołaj. Julia krzyknęła i upuściła butelkę z napojem. Nie mogła uwierzyć, że ktoś ją śledził i dotarł za nią aż tutaj. Czy to był ten sam człowiek, który włamał jej się do domu? Czy to był ktoś inny, kogo zna? Czy to był ktoś z jej pracy? Może to był ktoś z jej przeszłości? Kobieta nie miała czasu na rozmyślanie. Musiała zacząć działać. Wbiegła szybko do sklepu znajdującego się przy stacji benzynowej i poprosiła o telefon. Zadzwoniła na policję i powiedziała im, co się stało. Po kilku minutach patrol przyjechał na stację benzynową. Podeszli do kobiety, która wytłumaczyła im całą sytuację. Przeczytali anonimowy list i podeszli do bagażnika. Gdy otworzyli bagażnik samochodu, w środku znaleźli ciało mężczyzny, który był ubrany w kostium Mikołaja. Miał na sobie sztuczną brodę i czerwoną czapkę. W jego piersi był wbity nóż, a obok niego leżała kartka z napisem: To jest twój prezent, to jest twój wielbiciel. Do zobaczenia w piekle, anonimowy Mikołaj. Julia zemdlała. Nie wiedziała, kim był ten człowiek, ani dlaczego leżał martwy w jej bagażniku. Nie wiedziała, czy to był ten sam stalker, czy ktoś inny. Nie wiedziała, czy to był koniec, czy początek koszmaru. Nie wiedziała, czy kiedykolwiek zobaczy swoją rodzinę. Ale wiedziała, że od tej pory każde święta już nigdy nie będą takie same jak wcześniej.